Cześć, z tej strony dowgirt, oto kolejny odcinek z plemion na moim kanale. Jest to odcinek 32. I tak, dlaczego został tak wcześnie nakręcony? Ponieważ tak, wybiło mi po pierwsze 2 miliony punktów, to raz, a po drugie jest nowy event pod tytułem Oblężenie Zamku, co też chciałbym wam przedstawić w drugiej części odcinka. Więc żeby nie przedłużać, zapraszam was do oglądania. No dobra, 2 miliony punktów. To się przenosi na wioski, a wiosek jest 210, czyli o 9 więcej niż w poprzednim odcinku. Przejdźmy do tego, jak ja je przejmowałem. Ostatni odcinek był kręcony w tym miejscu, czyli 20, czyli 8 dni temu. Trochę wiosek przejmowałem, później trochę chwila przerwy tutaj była na odsapnięcie i także... No bo wiecie, tutaj było przejmowanie wiosek i później tu 3 dni przerwy i także na dorobienie szlachciców i tak dalej. I w ogóle gracze się pokończyli do przejmowania, to trzeba sobie nowych znaleźć. Ale cały czas RR coś tam powoli rosło. Cały czas było coś atakowane. Ale dobra, z tego tyle chyba. Co to jest? Z tego tyle. Przejęcia, tak, to są gracze, których przejąłem, no ale tutaj to takie tam, wiecie, tak w bonusie dwóch graczy przejąłem. Wtedy oni są nieaktywni, bo wiecie, co jest irytujące. Koleś nie gra, w ogóle nie gra, od 3 tygodni nie gra, nie no 2, nic, 0 punktów przybyło, ale jak ja wysyłam na niego karetę, to defa przyślę. Chociaż od 2 tygodni mu punkty nie rosną, ten to samo, od 3 tygodni mu punkty nie rosną, w ogóle jest nieaktywny, a jak wysłałem karetę, no to ten. No to już wiadomo, co się stało. No dobra. Poczekajcie, pomyślę co teraz. Teraz chyba mapa. Dobra. Więc tak, na mapie tutaj zaznaczyłem sobie kolorem fioletowym takiego gracza, którego mam zamiar też przejąć, ale na razie o nim nie mówię nic. Znaczy przejąć parę wiosek i tutaj na froncie mieć taką małą kolonię wiosek, którą będę z czasem powiększał. O tutaj. Poza tym tutaj też próbuję właśnie przejąć tego nieaktywnego gracza, który sobie defa dosyła, a on gra tylko defem. No i dobra, to tyle z przejęć. I teraz tak, przejdźmy do tego, co robi 60 sekund na minutę, bo on farmi sporo. Odznaczenia. 16 tysięcy, grabieżca dnia 18 razy, dziś będzie 19.
19 raz. Osiągnięcia, tak. Cały czas praktycznie codziennie zdobywany grabieżca dnia. Bardzo ładnie tutaj wszystko idzie. 957 tysięcy ataków, zaraz milion. Tak, zaraz milion. Tutaj z odznaczeń to nic się nie pozmieniało. I właśnie, co do jeszcze do farmienia. Mamy off, def i zwiat, takie grupy i mamy też nową grupę pod tytułem Farm, czyli lekka kawaleria. Dokładnie, poświęciliśmy ze środka plemienia tam, gdzie jest najwięcej wiosek barbarzyńskich, 19 wiosek, które są typowo pod wysyłanie ataków na farmy. Do czasu jeszcze, dopóki są te barbki, to będziemy je wysyłać. No i poświęciliśmy te wioski. No i w menadżerze ustawiliśmy, że ma się rekrutować tu 5000 lekkiej kawalerii i nic więcej w sumie, no bo i tak 5000 spokojnie wystarczy. No i te ataki on wysyła przeważnie gdzieś tam przed spaniem albo rano. Zawsze rozsyła, więc później mamy grabieżcę dnia. No dobra, to z tych ataków to chyba tyle. Jeszcze przejdę do rankingu na szybko. No więc tak, Knight jest 3 miliony w tyle za EUPK. Asy są 14 milionów za Knightami. Erki są już daleko, daleko, Blood też daleko i co jest jeszcze dalej? Już zostały tylko te plemiona w walce o wszystko, a reszta to już nic tu nie osiągnie. Właściwie to mi się wydaje, że nawet te 5 plemion, tak żeby nie było, ale tak jak zawsze mówię. Dobra, ranking W11 do 007. Pozdrawiam serdecznie. Miejsce numer 1, definitywna przewaga. Jeżeli dotrwa do końca, to będzie to naprawdę pogrom. Ja to jestem 178, więc ja tu nie mam czym się chwalić. No tak, Knighty mają 20% prawie, tak ze względu na to, że w Knightach jest 144 członków, gdzie w innych plemionach jest około 100, więc dlatego dominacja nad światem jest tak wysoka. Dobra, przechodzimy pokonani przeciwnicy. Oczywiście u nas tutaj nie ma pokonanych przeciwników jako agresor na wysokich rankingach, ponieważ ci pokończyli grę, co jakby to powiedzieć najlepiej atakowali. Przykładowo Sebek. Sebek, który już dawno, dawno temu skończył grę. Zaraz sprawdzę kiedy. Tak i teraz będę zmieniał. On już skończył grę.
On już skończył grę. 2 miesiące temu? Nawet więcej. Ile to jest? 2,5 miesiąca temu. 2,5 miesiąca temu skończył grę, jest top 20 agresora, tak? Więc nieźle. Dobra, wojny. O! W wojnach stosunek nas się podniósł, ponieważ było 1-2, teraz jest 1-3. Czyli trochę zdobyliśmy, niż straciliśmy więcej. Co prawda spadliśmy na trzecie miejsce, no ale niestety te wojny tym poskutkowały. Pokonani przeciwnicy obrona, było wtedy tego sporo. Już teraz trochę mniej dostajemy, no ale... Dalej, odznaczenia. Odznaczenia, odznaczenia, szóste miejsce, tylko że Blood is my life i Sebek nie grają, więc niedługo awans pewnie na czwarte. No i będzie top 3 podium może, mam nadzieję, niedługo. Jeszcze tego Patrykera przegonimy. No, o, coś atak na mnie leci, co jest, co jest, co jest? 35 godzin. I wiecie co robić, jak zawsze na was idzie atak albo 100 ataków? Robicie tak, jak macie konto premium, klikacie krzyżyki, zaznacz wszystko i klikacie etykieta i od razu wam pokazuje, co leci w tym ataku. Jak macie 100 ataków, to jest łatwiej. Tylko byleby jak najwcześniej to zrobić, bo jak zrobicie to po dobie, to może w ogóle co innego się okazać, że szło. Bo się inne czasy już zmieniają, bo po dobie to już by było 13 godzin. No ale wiadomo, że to zwiad, czyli gość sobie nabija, jakby to powiedzieć, hetmana. Tak. Dobrze, no to teraz jeszcze flagi. Flagi nie maksujemy, nie maksujemy, cały czas tylko zostawiamy. I tak, to jest za szlachciców, szare za szlachciców, czerwone lecą nam za odznaczenia dzienne, a zielone lecą nam za oznaczenia, które mamy z eventu przykładowo. Więc teraz przechodzę do niego i mamy tak, 16 najemników i co z nimi robimy? Przydzielamy do jednego z tych trzech ataków. Przykładowo ja w Ostrzał Morski i próbujemy zająć pierwsze miejsce. 7 razy zajmiemy pierwsze miejsce, to 7 questów zrobimy, za które dostajemy medale. Za każde zajęcie pierwszego miejsca w każdym z tych trzech ataków dostajemy zieloną flagę. Proszę bardzo, pierwsza zielona, druga zielona, trzecia zielona za ostrzał, bombardowanie i najazd. 3 zielone flagi. Następnie za to, że byliśmy aktywni cały czas, braliśmy udział tymi najemnikami w niszczeniu zamków, też dostajemy oznaczenie. I także za zebrane monety. Tutaj nie wiem, ile będzie na zieloną, mam nadzieję, że nie więcej niż 15 tysięcy. No i właśnie, tak się zdobywa oto flagi.
3, 4, 5 zielonych można zdobyć, z czego jeszcze dwie żółte, dwie czerwone i dwie szare. A za samo to, że wysyłacie tylko najemników. I ważne jest to, żebyście, no, wygrywali. Czyli w każdej z tych kategorii, bo im wyższy ranking, zauważcie, tym więcej dostajecie medali. 500, 400, 300. A już na dziewiątym miejscu to jest 141, co jest bardzo małą liczbą. Jedyne, co możecie zrobić, to w każdym z tych wypadków po jednym wsparciu dosłać. To zawsze będzie tylko jeden najemnik, a kilkadziesiąt medali. A może więcej. No i właśnie, jeszcze jest taka rubryka jak postęp plemienia, więc każdy, kto zdobywa medale, to to się wlicza jeszcze tutaj. No i właśnie, to się wlicza tutaj, ale jeżeli by każdy tak zbierał medale, to tu nie byłoby prawie 600 tysięcy, tylko byłoby 60 tysięcy. No może więcej, no może 160, może byłoby 160 tysięcy. A jeszcze jest opcja wkład, więc dlatego niektórzy gracze poświęcają punkty premium, żeby po prostu dla plemienia dodać 2,5 tysiąca medali. Przykładowo ktoś ładuje kilkaset pp, no i tak oto 10 tysięcy przykładowo medali dokłada. No i dobra. No i właśnie mamy za to odznaczenia oczywiście, nie odznaczenia, bonusy, 10% do surowców, 10% do ataku i obrony. I tutaj na rekrutację to zbieramy. Oczywiście my to tutaj mamy. Tak, już na surowce nam się skończyło. Już to zdobyliśmy wcześniej i się skończyło, tak. A na jeszcze atak i obronę dla pikinierów to jeszcze mamy. Jeszcze tutaj mamy, bo to dopiero co zdobyliśmy. No i spoko, to jest najfajniejsze w sumie, bo szybciej będzie się wojsko robić. No i cóż, myślę, że wam wytłumaczyłem, o co chodzi mniej więcej w tym. No i właśnie, tu robicie zadania, tu musicie być pierwsi w jednej z tych kategorii, żeby to zrobić, a w aktywność zadania to musicie po prostu wysyłać najemników, cały czas, non-stop najemników, żeby nie było czegoś takiego, że macie 16 na 16, bo po prostu wtedy się to marnuje. A tak po prostu wysyłacie na każdą wioskę najemników i przy okazji robicie questa, a za tego questa jest przykładowo 120 medali. No i tutaj przydzieliłem sobie i na przykład w tym momencie 275 bym dostał. No ale dobra, o co chodzi jeszcze w tym? W tym chodzi o to, że jeżeli ostrzeliwujecie najazdy, robicie, bombardujecie, to zdrowie traci, tak? Za każde dojście do końca paska jedno zdrowie się traci. Przy 10 sztukach zdrowia można już szturmować to za pomocą punktów premium, tak? Za 150 pp jedno HP traci się. No i wtedy, jeżeli dojdzie do zera, wtedy 7000 pp jest rozdawanych pomiędzy graczy, którzy brali udział w atakach na zamek. Tak, ja przykładowo... A, już tego nie mogę pokazać, bo ten...
No bo ten. Usunąłem informacje na ten temat z raportów, że dostałem 300 medali. 300 medali dostałem za udział w zniszczeniu zamku. Dobra. Ostatnia rzecz, mapa. Tutaj niewiele się zmieniło, właściwie możecie sobie zobaczyć. Ja tu nie będę nic opowiadał, bo to jest to samo co w poprzednim odcinku. Plemiona się nie zmieniły. Wszystko jest to samo, praktycznie lekkie tam przesunięcia na frontach, mało widoczne. Tam kwestia paru wiosek, wiecie, na takiej mapie tego nie widać po prostu. Więc słuchajcie, no cóż, mapa pokazana, nowiutka mapa z dzisiejszego dnia, po 2 tygodniach. Dobra, no i cóż, to myślę, że to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się i cześć.